Siemanko, z tej strony Midas kropka P L i Solid Snake.
Siema, siema.
Dzisiaj mamy biuro turystyczne numer dwa. Wylosuję z zamkniętymi oczami. Tu.
Gdzie wylosowałeś?
Okej.
O, ale pan, ale pan trafił na...
Platforma, dobrze. Trzy, cztery.
Poszły konie po betonie. Dobra, ja widzę T N T-na, ląduje na dachu nad nią.
Ktoś ląduje. No i po co tu lądowałeś? Gdzie jest budka do przebrania się?
Co, przebierasz się za Tomigana?
Nie, biegnę.
Ona gdzieś tam spadła w ogóle, wiesz? Platformy trochę niżej.
To słabo.
Tam, gdzie kroki są. A są podwójne kroki.
Tak.
Także mamy tutaj jakiegoś zawodnika. Mam go.
Ok.
A raczej uciekł mi. Ale szybko biega. Dawcę fragów. Tam do pomieszczenia za nim nie wchodzę, bo to czuję pułapkę.
Nie ma żadnej pułapki. Ja go rozwaliłem już.
U góry był.
Dobra, gdzie jest teraz T N T-na? Masz kartę?
Ona nie daje karty chyba.
Tak. Wziąłeś.
A, wziąłem, była na dole.
Czuję się jak w Star Wars w Wojnach Klonów, bo oni chodzili
Ale w grze czy w serialu?
w serialu.
W serialu.
Cholipka!
Gdzie jest ten?
Nie wiem.
dziewiętnaście metrów, dobra. Dawaj Solid. Oni nie chodzą po drabinkach w tej grze?
No, tutaj są jakieś schody koło mnie, które prowadzą do sejfu. O, mam safe.
Tak.
Chodź.
Idę, idę, idę.
Szybko, szybko.
Cholipka!
Ważne, żeby mieć teraz dużo H P, bo burza idzie. Ale nie uciekamy, co nie?
No, kto by uciekał przed burzą?
O. To po prostu otwieramy wszystko bez zawahania.
Dobra, chyba tu nic lepszego nie ma, co?
Tam to i to. Do tego kryształku. Inaczej lift.
Jest, ser.
Ja się <laughs> boję o siebie, bo ja mam mało H P, ale o ciebie też.
My to tak z tą burzą walczymy, to powinniśmy się nazywać Stormtroopers.
To będziemy taksówką zniszczenia.
O, dobre.
To jest biuro podróży. Nie?
Mhm.
To jest pojazd biura podróży.
Mhm.
Nie?
Mhm.
Nie? I jadę po przejeżdżać biurem podróży. O! No tym się nie da przejechać.
Dawaj switcha.
Okej. Idziemy tylko popatrzeć, jakie są tu itemki i idziemy do naszego pojazdu. Dobre są.
Nie, nie, nie wchodź tu, bo cię namierzą wieżyczki.
Nie wchodzę, nie wchodzę.
Bo ja jestem tym, tym duchem. O!
Duchem.
Ups, już nie jestem duchem.
Burza tu zaraz przyjdzie. Uber zajechał jeszcze, panie.
Okej, idę. Opony nie mamy.
O.
Będzie się ciężko jeździć. Czekaj. Nie jedź. Ty, tu nawet światła są zbite.
Nie, z przodu są. Z tyłu też.
Ło, i kołek.
Mamy jakieś specjalne fragi przed nami, ale tam jest niezła zadyma. Dawaj tu na górę, może posnajpujemy trochę. O, kroki są. To znaczy, że jest blisko.
Ty, Midas. Normalny, najnormalniejszy. Ło, okej.
Na N E są.
A lama się w skali ze... A nie. Uważaj, tutaj gostek zachodzi.
O, ze mną krucho.
Gdzie jest, gdzie jest?
Są na wprost nas.
Tego nie idzie nic trafić. Dostał. Jak będziesz
Pojedynek snajperów normalnie. No, jak będę?
e, miał mało H P czy coś, to chowaj się za drzewko. Dostał. Dostał. Dwójka dostała.
Na górce są, nie?
Tak. A tutaj cię jeden gościu zachodzi. Dostałem snajpę.
W wodzie.
Tak, ale ja dostałem snajpę.
Dobra, jedzie na tyrolce, zaraz go tu zdejmę strzelbą.
Ja, mnie tam zaraz też zejdą. O, no, mówiłem, zdjęli mnie. Nieźle poszło.
Kurde! W lewej mamy jakiegoś marudera, ale on leci w trochę w innym kierunku.
Ok, a ja jestem już prawie na samym dole.
Mamy to samo tempo.
Czy ty troszkę wolniejszy? A i pamiętam, że zawsze w sypialni na górze lądowaliśmy i tu zawsze czekała na nas. Ja już się biję.
Powalony?
Tak, a co ja? No, powalony i odrodzony. Mamy minutę dwadzieścia osiem. Wychodzimy, tylko idziemy tojką. Sorry.
Ten gruby kot się zmieści do tojki?
Nie sądzę. A, on się teleportował. Wiesz, jak tojka się zatrzęsła? Chyba coś tam grubo przycisnęło, co nie?
No. <laughs>
<laughs> Jest, cała tojka się trzęsła.
No, rozumiem.
Ej, pokażę ci coś głupiego.
Ale...
Zobacz. <laughs>
<laughs> Dobre.
Jeżdżąca metalika. Dobra, dawaj leć do kółka, bo mam gości.
Gdzie masz tych panów szanownych?
E, zaraz ich nie będzie. Tit, tit, tit. Zamawiam firmę wyburzeniową. Proszę zniszczyć biały dom.
Zlecenie przyjęte.
Dwie rakiety wystarczą. Dobra, teraz wsiadaj.
Kurde, komuś pomidory rozjechałem. O, przed nosa mi sprzątnąłeś.
Sorry. Ale już raz autem dostał.
Chciałeś tym panem pograć w Rocket League'a?
Te, ten Miałdas jest mądry, bo on sam siebie leczył.
O, i teraz mnie uleczył.
Tak. Czekaj, auto biura podróży. Mamy taksówkę. Zapraszam. Tu! Do taksówki.
A, mów, że do Ubera. Ubera.
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry, na krakowskie Przedmieście poproszę.
A co to jest?
No widać, że pan z Ubera. Pisze sobie pan tam na, na Google, to se pan dojedzie.
A, ale to jest Uber Fortnite'owy. For, Fortuber. Fortnite Uber. Dobra, jadę tam, gdzie są strzały. Zamawiał pan dobrą zabawę?
Tak.
To zaraz właśnie będzie.
Przygotowałem pocztóweczkę, tak na dobre wejście. Czy po cichu to robimy?
Ale mamy auto, to nie będzie po cichu. Zlikwidowałeś kogoś?
Taki bum tylko słyszałem.
On dostał ode mnie snajpę.
No, dlatego tak szybko uciekł. Uberem go gonimy?
Ta, nie wiem, czy go dogonimy. Jak będziesz gdzieś go widział, strzelaj.
Odro- Ktoś się tam odrodził, snupa.
Ja bym tam nie jechał, bo pewnie ma dobre itemki.
Nie, no tam jak zobaczą Ubera, to nawet przez bramę nas nie wpuszczą.
Czemu?
Chyba do stupa nikt Uberem nie podjeżdża.
To jest Fortuber. Wyślij im pocztówkę.
Ty, muszę wysiąść, czaisz? Lecz
Pocztóweczka.
to była moja ostatnia.
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Chciałem zobaczyć, czy przeczytają.
A, dobra. Odpowiedzieli jakimiś strzałami.
Skończyły mi się pocztówki, <laughs> znaczy skończyły mi się znaczki, jakby co, nie?
A mógłbym ja prowadzić? Bo jestem kierowca Fortubera. Czyli gangster Eminem.
Proszę bardzo. Idę na przynętę. Dobra, na E.
I od tyłu.
Mają mnie, jakby co.
Ej, wleciał w niego strzał i nie dostał.
A. Chowaj.
Ło!
A.
Pamiętajcie, żeby zostawić subika i łapkę w górę.
Pamiętajcie.
Narka.